Cześć i czołem. Dzisiaj kierunek Rudy. Jedziemy dzisiaj w piątkę. Zobaczymy, co nas czeka. Zobaczymy sobie kilka rzeczy. Jest mroźno, około jedenastu stopni. No może nie mroźno, ale jednak chłodno. No i zobaczymy. Do zobaczenia na trasie.
Witam na kanale e, Gravel. Gravel?
I obiektyw.
I obiektyw. Jedziemy!
Zmianie na Pirelli Cinturato. Nic nie jest sponsorowane. Komfort jazdy jest rzeczywiście zupełnie inny. Myślałem, że opony czterdziestki piątki będą za, za toporne, za wolne. Jednak okazało się, że tak naprawdę, biorąc pod uwagę szutry, jedzie się zdecydowanie szybciej niż na czterdziestkach czy trzydziestkach ósemkach. O komforcie nie wspomnę. Karolu, pozdrawiamy. Rajdy dla frajdy. Pozdrawiamy, pozdrawiamy. I polecamy rajdy dla frajdy. Ty już masz wszystkie żelki zjedzone? <laughs>
Stańcie na linii. Wszystkie cztery koła równo ze sobą. Wszyscy w jednej linii do startu. Uwaga drużyno. Trzy, dwa, jeden, start!
Yes, compañeros.
Pojechały. Szkoda, że się nie udało, na, nie udało nagrać i że przebiegły jelenie przed, przed kołem. Zrobiły ogromne wrażenie.
Czy to dobre, czy nie? Ale podnoszę czym prędzej się.
Tadam! Kolarstwo romantyczne.
Cienie okularami jak Grzegorz.
Nie ma to jak sesja na łonie natury, kolarstwo romantyczne. Janeta i Giorgio. Oboje na G.
Dziesiąta rocznica znajomości. Elo moto.
I ten listek mu dupę zasłania. Opactwo.
Nie wiem, że to powtórzę, to było takie spontaniczne strzewi. Marka.
Sprytne masz lusterko, bo w przodu jest ten ekran.
No.
No. Jak tam pani się czuje?
Dobrze. Bardzo dobrze. Myślę, że właśnie skreślam swoje wakacje.
Podobno założy pani nowy kanał na YouTube. Będzie pani konkurencja.
Tak, mam już nawet nazwę.
Jaką?
Klub pedałów. Jestem tolerancyjna, żeby nie było. Zapraszam wszystkich do swojego klubu. Będziemy pedałować przed siebie.
Nogi na pedały i jedziemy. Tak wygląda szczęście na twarzy.
Tak wygląda szczęście.
W słoneczku.
Ijo, ijo. Dziękuję. Om, nom, nom.
Ha.